Często pytacie nas, czy teraz właśnie warto kupować mieszkanie, czy trochę poczekać, czy budować, czy nie budować. Dyskutujecie też często na przykład o cenach budowy, wyrażacie różne opinie o tym, jaka będzie przyszłość i też powołujecie się na różne dane statystyczne, czasami nie do końca, powiem tak, prawidłowo interpretujecie te dane, a i w dodatku jeszcze często też powołujecie się na takie obiegowe opinie publikowane czasami przez dziennikarzy, przez różnych publicystów w mediach. Niestety powiem, że te opinie dość często zabarwione są poglądami, oddają w ogóle poglądy polityczne dziennikarza, który pisze i tam, gdzie jeden widzi sukces, tam drugi widzi klęskę. A może warto by w takich ważnych decyzjach, jak kupno mieszkania, czy też budowa domu, podejść do tego tak na spokojnie i przeanalizować te obiektywne dane i dopiero wtedy podjąć decyzję. I w tej dzisiejszej audycji postaram się trochę takich mitów wyprostować i pokazać jednocześnie w ogóle, jak wygląda nasza sytuacja w budownictwie, w mieszkaniówce na tle ogólnej sytuacji gospodarczej, bo nic nie działa w oderwaniu i może nie tylko na tej sytuacji w Polsce, ale w ogóle szerzej na świecie czy w Unii. No, postaram się też to jakoś syntetyzować, żeby nie opowiedzieć tutaj całej historii świata, bo nie o to chodzi. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, trendy, zmiany prawa, nowe wydarzenia z rynkiem nieruchomości, to subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach, o czym chcesz nowe audycje, także wymieniaj, wyrażaj swoje poglądy na temat obecnej sytuacji, bo ta dyskusja nas kształtuje. A jeżeli chcesz na przykład więcej takiej wiedzy profesjonalnej, może chcesz się zająć obrotem nieruchomościami, no to zapraszam na szkolenia na symen24.pl. W dzisiejszej audycji oprzemy się trochę na danych Eurostatu, na danych GUS-u i od razu powiem tak, GUS opublikował raport o sytuacji w ogóle w Polsce takiej społeczno-gospodarczej w pierwszym półroczu 2023 roku, porównując to też z okresem poprzednim. Ujął w tym również na przykład bilans ludności. No i cóż, w ciągu tego roku mamy mniej Polaków o 130 tysięcy rok do roku. Po prostu nas ubyło. Urodziło się nas zresztą też mniej niż poprzednio. Umarło więcej niż się urodziło, ale umarło mniej niż poprzednio. Tak więc wydłuża nam się, czy zwiększa nam się pula tych osób starszych w populacji.
I taka pozytywna informacja to z pewnością istniejące niskie bezrobocie oraz inflacja, która spada i to jest chyba w zasadzie, można powiedzieć, prawie koniec pozytywnych informacji, bo jeżeli już spojrzymy na nasze chociażby wynagrodzenia, to no cóż, one niby rosną, ale <laughs> zobaczcie sobie, że mamy tutaj do czynienia z wynagrodzeniami. Ta górna linia to są nominalne, a ta dolna to są te takie realne, czyli po uwzględnieniu inflacji i one może zaczynały pójść do góry, ale co poszło do góry? Ich spadek jest mniejszy. Nadal mamy spadek płacy realnej, a w dodatku ta tutaj analiza tych zarobków odnosi się do sektora przedsiębiorstw, a to przypominam, że to, co w ogóle GUS analizuje i te zarobki w tych przedsiębiorstwach, to dotyczy mniej więcej 1/3 Polaków pracujących i to tych w lepszych, większych firmach, większych zakładach i to w dodatku nie w budżetówce, tylko właśnie w produkcji, czyli to są, krótko mówiąc, lepsze przedsiębiorstwa, tam gdzie prace są większe, jak płace są większe, jak to wygląda w reszcie gospodarki, to trudno powiedzieć. Natomiast w ogóle takie GUS bada również na przykład takie nastroje, co my sądzimy o gospodarce, o tym, jakie decyzje będziemy podejmowali. Bada również na przykład sprzedaż detaliczną i mamy taką pierwszą informację, proszę bardzo, sprzedaż detaliczna jest niższa o 5,7% niż rok temu. To dotyczy ostatniego okresu, ostatniego kwartału. Co to oznacza ta sprzedaż detaliczna liczona w cenach stałych? Tak naprawdę to znaczy, że po prostu więcej oszczędzamy, mniej kupujemy. Jeżeli przyjmujemy taką pozycję pasywną, to znaczy, że raczej mało patrzymy optymistycznie na naszą przyszłość. GUS też podaje oczywiście taki wskaźnik ufności konsumenckiej, który powiedzmy się poprawił, ale <laughs> nadal jest ujemny, czyli nadal źle patrzymy na naszą przyszłość. A jaki jest klimat na przykład u sprzedawców detalicznych? Sprzedawcy detaliczni nie są zachwyceni, można powiedzieć, nastroje są ujemne. W przemyśle nastroje są ujemne i się pogarszają. No a u budowlańców to jedyna branża, można powiedzieć, w której te nastroje się poprawiają, ale też nie do końca i nadal są ujemne. Jak wygląda w ogóle jeszcze, jak wyglądają ceny na przykład, to warto się na to spojrzeć. No i tutaj mamy ceny w przemyśle i ceny w w produkcji budowlano-montażowej i to są w zasadzie policzone wzrosty w stosunku do tego, co było w porównywalnym okresie rok temu. W budownictwie, znaczy u producentów widzimy wręcz, to ta górna linia, która tak najpierw poszybowała w górę, a potem ostro zaczęła spadać. Wracamy do poziomu cen z roku poprzedniego, czyli ta ceny producentów nie specjalnie rosną, w budownictwie rosną, ale rosną wolniej. I teraz właśnie walczymy z niektórymi też mitami, bo tutaj GUS obejmuje taką rubrykę budownictwo, ale on do tego budownictwa wrzuca wszelkiego rodzaju budownictwo. Zarówno firmy te, które budują domy wielorodzinne, te, które budują domy jednorodzinne, te, które zajmują się wykończeniówką, te, które budują autostrady, mosty, tamy, różne rzeczy i nawet te, które zajmują się remontami. I teraz prawda jest taka, że w remontach mamy spadek o 11,9%. W budowie, w firmach, które głównie, podkreślam, w firmach, które głównie zajmują się budowaniem budynków, minus 5,3% i wzrost mamy tak naprawdę jedynie w tym takim budownictwie obiektów inżynieryjnych, wodnych, czyli właśnie to, co te drogi, te autostrady, te wiadukty, te mosty i różne tego typu konstrukcje. Jeżeli tam mamy wzrost, to nie znaczy, że mamy wzrost w całym budownictwie, a nas interesuje budownictwo mieszkaniowe. I teraz tak, widzimy, że nastroje konsumenckie ogólnie nie są dobre. Spójrzmy się jeszcze na gospodarkę w Europie, która widać wyraźnie, że większość krajów europejskich i cała Unia w ogóle europejska ma produkcję przemysłową niższą niż rok temu. Tak więc cóż to oznacza? To oznacza być może jakąś nadciągającą recesję, jakieś spowolnienie gospodarcze. Skala tego nie jest znana. Banki, Europejski Bank Rozwoju i Fed są podejrzewane, wielu przypuszcza, że podniosą stopy procentowe. Być może to będą już końcowe podwyżki, ale wielu stawia na podwyższenie stóp procentowych. W Polsce inflacja nadal jest duża, chociaż ostatnio prezes NBP sugerował, że stóp procentowych nie będzie podnosił, a tymczasem czytamy artykuły, że jest jakiś potężny ruch w mieszkaniach i ludzie chcą kupować mieszkania, mieszkania drożeją. No i teraz też się spójrzmy na to.
Oczywiście w Polsce wszedł teraz w życie program Bezpieczny Kredyt 2%, który spowodował, mówiliśmy o tym w wielu audycjach, ożywienie na rynku mieszkań, większe zainteresowanie i z tym programem, z tym kredytem 2% też są różne mity rozpowszechniane, bo powiedzmy sobie tak szczerze, że nie znamy prawdziwej skali tego programu. Ja widziałem na przykład taki artykuł, gdzie dziennikarz napisał, ale ten nowy produkt, czyli ten bezpieczny kredyt jest mniej popularny niż inny produkt, czyli takie konto umożliwiające oszczędzanie na cele mieszkaniowe. I tutaj napisał, no dobrze, minister powiedział, że tam jest niecałe 300, 200 ileś kredytów udzielono, a już ponad 300 takich kont założono. Co jest troszeczkę manipulacją, bo konta mieszkaniowe zakłada się szybko, a samo uzyskanie kredytu nie jest takie szybkie. Minister mówi znowu o ponad 11 tysiącach wniosków złożonych do różnych banków, które udzielają tego bezpiecznego kredytu. No powiedzmy dobrze, 11 tysięcy wniosków, ale wiele osób składa dwa albo może nawet trzy wnioski, więc one się duplikują. Więc teraz czy ja powiedziałem, że to jest <laughs> mało czy dużo, to też zależy, bo przypominam, że zakładano, że na ten rok w ogóle, że w tym roku będzie tych kredytów, tego bezpiecznego kredytu 2% udzielonych około 10 tysięcy. To było takie jeden z szacunków ministerstwa. Jeżeli w 3 tygodnie działania programu złożono ponad 11 tysięcy wniosków, to można, jeżeli by te wnioski powiedzmy podzielić przez 3 i jeszcze założyć, że one się będą kończyły w dużym stopniu udzieleniem kredytu, to można powiedzieć, że no ponad 3000 kredytów w ciągu 3 tygodni, albo powiedzmy no już ekstrapolując to dalej, to w całym lipcu być może ponad będzie tyle wystąpień, że efektem tych wystąpień, tych wniosków lipcowych będzie na przykład ponad 4000 tych bezpiecznych kredytów, co już nam sugeruje, że gdyby to tempo się utrzymało do końca roku, to będzie powyżej 10 tysięcy. To oczywiście jest gdybanie, bo ciągle mamy dane niepełne, niejasne i musimy po prostu to w jakiś sposób szacować. Widać jednak, że zainteresowanie tym produktem jest i wcale mnie to specjalnie nie dziwi. No ale teraz pytacie się, czy mamy kupować, czy mamy budować, i jaką decyzję podjąć. No, ja za Was decyzji życiowej nie podejmę, bo to jest Wasze życie i musicie wiedzieć, sami podjąć decyzję, czy wolicie wynajmować, mieszkać z rodzicami, czy też mieszkać we własnym. I to jest Wasza decyzja. Ja powiem tak, jeżeli kupujesz mieszkanie dla siebie, to nie celuj w to, że kupisz je na jakimś dołku cenowym, a sprzedasz na górce, bo tak się w twoim życiu na pewno nie zdarzy. W dołek jest trudno trafić, a kiedy będziesz sprzedawać te mieszkanie, to będziesz je sprzedawać dlatego, że na przykład powiększy ci się rodzina, albo się rozwiedziesz, <laughs> albo będziesz zmieniać miejsce zamieszkania. Tysiąc różnych powodów, które dyktuje życie i tę decyzję trzeba będzie podjąć wtedy, kiedy trzeba ją będzie podjąć. Niezależnie od tego, jaka jest teraz faza koniunktury. Czekanie znowu, tak jak niektórzy mówią, że mieszkania będą niedługo bardzo tanie, bo zmniejsza się populacja Polaków, również może się okazać zawodna, a poza tym ile lat można czekać na to znaczące zmniejszenie się populacji. Wracając też do tematu cen materiałów budowlanych i takiej dyskusji, która powstała pod ostatnim naszym filmem na ten temat, to ktoś napisał, jak tu negocjować ceny materiałów budowlanych, dlaczego my o tym mówimy, że warto negocjować, a idąc do sprzedawcy ceny materiałów budowlanych, jeżeli na przykład cement zdrożał 30%. No i bardzo dobrze, to jest prawda. I po pierwsze tak, po pierwsze cement, jeżeli już na nim się zastanowimy, to nie jest jedyny materiał budowlany. Po drugie, cement też ma duże zastosowanie właśnie tam, gdzie nie buduje się mieszkań, czyli na przykład w produkcji wiaduktów. To jest składnikiem przecież betonu <laughs> cement. Tak więc tam jego użytkowanie będzie. Po trzecie, cement i ceny materiałów budowlanych wiążą się również z kosztami na przykład surowców czy kosztami ich wytworzenia. I tak się składa, że cement jest bardzo jego produkcja jest bardzo energochłonna. Jeżeli mamy do czynienia ze wzrostem cen energii z różnych powodów, nie tylko z niedostępnością opału, ale również z tego powodu, że są nakładane jakieś opłaty klimatyczne po prostu na nośniki, na energię, no to mamy w takiej sytuacji również drogi cement i to się nie należy dziwić, ale musimy pamiętać, na rynku jest po pierwsze producent, po drugie jest sprzedawca, to już w takim dużym uproszczeniu, no bo jest cały tam w wielu materiałach cały ciąg tych dostawców i Producent produkuje jakiś wyrób, ale sprzedawca go sprzedaje i jeżeli na przykład widzimy, i tu Wam pokażę wykres, że ilość rozpoczynanych budów jest niższa o na przykład 30%, to znaczy, że na dany, to już mówię w uproszczeniu dużym, na dany materiał budowlany będzie również o 30% mniejsze zapotrzebowanie, a ilość sprzedawców jest stała i oni po prostu konkurują ze sobą. I w ogóle cenę jakiegoś towaru to wyznaczają takie dwa wyznaczniki. Jedna to jest cena minimalna, która nie może być już niższa niż. No, nie będziemy zakładali, że ktoś będzie produkował towar poniżej kosztów. No, wyjątkiem jest to, że ta produkcja jest dotowana, ale normalnie gospodarczo, jeżeli produkcja jest dotowana, to nikt nie będzie produkował towaru, gdzie jego cena, możliwość zbycia nie pokrywa kosztów produkcji. Po prostu ta produkcja zostanie zamknięta, zlikwidowana. Czyli tu mamy coś, poniżej czego z ceną zejść nie można. Ja mówię to w uproszczeniu. Ale z drugiej strony mamy też jakąś cenę maksymalną do uzyskania. No i tę cenę maksymalną to towar sprzedają finalnie ci końcowi sprzedawcy, niekoniecznie producenci, ci końcowi sprzedawcy, którzy konkurują między sobą. I nikt kupujący przy zdrowych zmysłach i nie będący w sytuacji przymusowej nie kupi towaru, za który musi zapłacić drożej, jeżeli może go kupić gdzieś taniej. No chyba że jakiś sprzedawca ma monopol lub ten kupujący znajduje się w nagłej sytuacji, ale raczej w budownictwie nie ma takich nagłych sytuacji, bo w ogóle budownictwo się planuje. I to tak naprawdę te budowa na przykład u dewelopera jest to zaplanowana niemalże co do dnia, co do tygodnia, kto, kiedy, jaka ekipa wchodzi na budowę, kiedy z niej schodzi, kiedy ma być dostawa towarów. I jeżeli nie nastąpi jakieś zakłócenie z powodu wojny, pandemii i innych przypadków losowych, to ten harmonogram tak na budowie będzie rzeczą niemalże świętą i to jest taką, powiedzmy, świętą, której chcemy dotrzymywać. I w związku z tym harmonogramem, spójrzcie się na to, jeżeli tak marna była ilość budów rozpoczynanych na przykład w zeszłym roku, w ostatnim kwartale, to oznacza, że za 2 lata od tego roku, czyli w ostatnim kwartale 2024 roku w tym przypadku, ale ponieważ te kwartały inne też nie były dobre, to i w 2005 będzie małe zapotrzebowanie na przykład na taką rzecz jak grzejniki, bo wiadomo, że jeżeli dzisiaj wchodzi deweloper i zaczyna budowę domu, to montaż grzejników będzie robiony mniej więcej mówię za 2 lata, bo może troszeczkę mniej, troszeczkę więcej, w zależności od tempa, w jakim on będzie tę budowę prowadził. I na przykład dzisiaj te firmy budowlane, które zostały policzone do tego, że im ta budowa nie spada, to korzystają <laughs> między innymi z tego, że na przykład w 2021 roku, czyli 2 lata temu, ilość budów rozpoczynanych była ogromna. To były rekordy rozpoczynanych budów. I te budowy u deweloperów właśnie teraz są na wykończeniu, czyli teraz takie złote godziny mają firmy, które w tym cyklu budowlanym są na jego końcu. Te firmy, które zajmują się wykończeniem, właśnie chociażby z montażem tych grzejników. Dzisiaj one mają duży obrót, duże zapotrzebowanie na ich usługi, ale już ten portfel nowych zamówień zaczyna im się kurczyć i oni też będą konkurowali, bo spadek ilości nowych budów o ponad 30%, nowych budów mieszkań po prostu odbije się na tym rynku. Nie ma nad tym, nie ma zmiłowania. To musi tak zadziałać. Każda branża będzie powoli ten spadek odczuwała. To znaczy też dla tych ludzi, którzy chcą kupować mieszkania, że ta podaż nowych mieszkań będzie malała. Będzie ich coraz mniej. Deweloperzy, owszem, sprzedają mieszkania w trakcie budowy i to nie jest tak, że mieszkanie, które zostanie oddane do użytku w styczniu 2025, to nie możesz już dzisiaj podpisać umowy rezerwacyjnej lub umowy deweloperskiej na takie mieszkanie. To jest absolutnie możliwe, ale to oznacza, że również możliwość zawarcia tych umów początkowych, czyli tych rezerwacyjnych czy tych deweloperskich, też jest mniejsza. Oferta tych jest mniejsza. Jeżeli jest mniejsza na rynku pierwotnym, to trzeba będzie pójść na rynek wtórny. I teraz właśnie pozostaje takie kluczowe pytanie. Generalnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że nastroje gospodarcze nie są optymistyczne. Nie chcę powiedzieć, że są katastrofalne, bo to byłaby nieprawda, ale nie są zbyt optymistyczne. Wiele osób spodziewa się jakiegoś spowolnienia w gospodarce, recesji. Informacje takie dochodzące z dużych gospodarek europejskich nie są zachwycające. No, nie jest to jednak ciągle najlepiej taka idąca gospodarka, jak było parę lat temu.
Podnoszenie, perspektywa podnoszenia stóp procentowych również grozi tym, że będzie to, znaczy ma na celu w ogóle trochę zmniejszenie popytu, a tym samym ilości produkcji. Jeżeli tam jest źle, to znaczy ludzie będą zarabiali mniej, ich zarobki mogą być mniejsze i w związku z tym ich możliwość nabywcza mieszkań może być gorsza. Ale właśnie, w Polsce jest program tego kredytu 2%, który wlewa taki strumień taniego pieniądza, czy też tańszego pieniądza niż ten rynkowo dostępny i daje możliwość kupowania tych mieszkań. I tak naprawdę na dzień dzisiejszy takim ważnym graczem, elementem, który należy obserwować, jeżeli chodzi o to, co będzie na rynku mieszkań, to jest to, jak dużo osób pójdzie po ten kredyt i czy ta, moim zdaniem, pierwsza fala, czy ta pierwsza fala będzie szybko padać, czy też będzie narastać. Czy dzisiaj po ten kredyt poszli wszyscy ci, którzy byli nim zainteresowani, bo chcą ubiec konkurencję, czy też będzie ten popyt na ten tani kredyt systematycznie narastał i się zwiększał. I tego nie wie nikt. Wiemy, że w ogóle zapowiedzi tego kredytu spowodowały ożywienie zarówno u tych, których stać na ten kredyt, znaczy którzy liczyli na ten kredyt, że go dostaną, jak i na tych, którzy wiedzą, że tego kredytu nie dostaną, ale chcieli kupić mieszkanie. Wiemy, że takie ożywienie było. Czy ono się wyczerpie? Tak naprawdę będziemy wiedzieli pewnie za kilka miesięcy, obserwując ten rynek i mam nadzieję, mając już wreszcie takie dane prawdziwe, realne o ilości udzielonych tych kredytów, o tym, czy one napływają, czy ten skala wniosków rośnie, wystąpień składanych wniosków o kredyt rośnie, czy też jest to trochę mniej. Jednym słowem, 2023 rok ciekawy, ale też rok szans. Jeżeli stać ciebie na budowę domu jednorodzinnego i chcesz go budować, to zastanów się mocno nad tym, czy nie warto z tego skorzystać, bo w wielu asortymentach ceny materiałów już dawno przestały być horrendalne. Nie wiem, w miedzi, w stali, w styropianie, w wielu innych materiałach to mieliśmy taką górkę i potem spadek, bo o ile cement jest faktycznie drogi. No dobrze, zgadzam się, cement jest drogi z powodów tych, co powiedziałem, produkcja energii, ale Popyt na stal i na rudę stali spadł. Na miedź to samo. Światowy popyt. Tym samym produkty wyrabiane z tych surowców są tańsze. Styropian też. Ceny ropy przecież spadają na świecie. Budownictwo czerpie z całej, można powiedzieć, gospodarki i wiele surowców, które używane są do produkcji materiałów budowlanych, po prostu tanieje. Niższy popyt w wielu krajach na te materiały budowlane również powoduje, że one są trochę tańsze albo ich ceny rosną mniej, a konkurencja między sprzedawcami również powoduje swoje i postaraj się to wykorzystać. Również pamiętaj o tym, że jeżeli jest 30% mniej budów, to i zapotrzebowanie na robociznę jest mniejsze. Nie każdy budowlaniec może w łatwy sposób przejść na przykład od montażu okien do budowy mostów, bo to w ogóle inny sprzęt, inny rodzaj pracy jest. To tylko się nazywa, że ja i jeden i drugi pracuję w budownictwie, ale oni wykonują zupełnie różną pracę. To samo dotyczy hydraulików, elektryków, wszystkich innych branż. O tym pamiętajcie. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, zmiany w prawie, piszcie nam w komentarzach, o czym chcecie kolejne audycje. Ja ze swej strony obiecuję, że będziemy dalej z ekspertami monitorowali sprawę tego kredytu 2%. Zapraszam na szkolenia na symen24.pl. Jeżeli chcecie, dołączcie do nas na kanale Discord i cóż, zapraszam. Cześć, trzymajcie się.